Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na kolejnej konferencji prasowej Ruchu Palikota. Jerzy Borkowski, Łukasz Gibała. Szanowni Państwo, minister finansów Vincent Rostowski łupi polskich przedsiębiorców. Robi to w sposób bezwzględny i cyniczny, wprowadzając kolejną zapis do ustawy, artykuł 108 ustawy o VAT, który daje możliwość różnej interpretacji przez urzędy skarbowe ściągania VAT-u, wprowadził podwójne opodatkowanie VAT-u poprzez to, że wymieniając słowo faktura VAT na fakturę proforma, przedsiębiorcy zobligowani są do odprowadzania podatku VAT raz z faktury proforma, raz z faktury właściwej. Szanowni Państwo, my niedawno w 36. posiedzeniu Sejmu składaliśmy projekt ustawy, która pomagała przedsiębiorcom. Chcielibyśmy, aby termin zwrotu VAT ulegał skróceniu z 60 do 30 dni, bo to na pewno pomaga rozwojowi przedsiębiorczości i pomaga rozwojowi gospodarki. Niestety minister Rostowski nie chce w ten sposób pracować z przedsiębiorcami. Ja mam propozycję do ministra Rostowskiego, aby on wyjechał do Anglii i rządził na uchodźstwie. Wtedy, jak będzie z dala od spraw gospodarczych, być może nasza gospodarka będzie lepiej wyglądać, lepiej się czuła. Proszę o bardziej szczegółowe wyjaśnienie sprawy związanej z nowelizacją, z rozporządzeniem ustawy o VAT Łukasza Gibały.
Bardzo dziękuję. Witam jeszcze raz, Szanowni Państwo. Istota problemu jest bardzo prosta. Otóż niestety mamy sygnały od przedsiębiorców, że coraz częściej dochodzi do nagannej praktyki, która polega na tym, że urzędy skarbowe naliczają VAT od właśnie faktury pro forma. Ponieważ po fakturze pro forma, jeśli dojdzie do transakcji, zawsze wystawiana jest faktura właściwa, więc tym samym urzędy naliczają ten VAT dwukrotnie. Raz przy wystawieniu faktury pro forma, a raz przy wystawieniu właściwej faktury. Jest to oczywiście praktyka naganna i ona ma związek z odpowiednią interpretacją niedawnej nowelizacji rozporządzenia ministra finansów. Mam to rozporządzenie przed sobą. To jest rozporządzenie, które weszło w życie w styczniu tego roku. I tam niestety doszło do pewnego ewidentnego błędu ze strony Ministerstwa Finansów, który właśnie pozwala urzędom skarbowym na taką interpretację tych zapisów. Ale o co chodzi po kolei? Może najpierw wyjaśnię, jaka jest różnica między fakturą pro forma a fakturą właściwą VAT. Szanowni Państwo, więc faktura pro forma to nie jest żaden dokument księgowy stwierdzający, że doszło do zawarcia faktycznej transakcji. Faktura pro forma jest tylko i wyłącznie deklaracją chęci zawarcia pewnej transakcji. Czyli jeśli na przykład dochodzi do umowy ustnej pomiędzy mną a jakimś moim kontrahentem i potem w wyniku tej umowy ustnej ja mam zapłacić jakąś zaliczkę, ale ciągle się jeszcze mogę wycofać z tego, to wtedy, żeby mieć <clears throat> przepraszam, <clears throat> jakąś podkładkę pod dokonanie zapłaty, <coughs> No ten mój kontrahent wystawia właśnie tak zwaną fakturę proforma, która nie jest niczym więcej niż potwierdzeniem z jego strony chęci zawarcia tej transakcji. Jak ja zapłacę tą zaliczkę, to wtedy on wystawia fakturę właściwą, którą ja potem księguję i od której odprowadzam VAT. Tak było do tej pory. Natomiast wskutek tego, że w tej nowelizacji tego rozporządzenia Ministerstwo Finansów, ja może przeczytam całą nazwę tego rozporządzenia, to jest rozporządzenie zmieniające rozporządzenie w sprawie zwrotu podatku niektórym podatnikom, wystawiania faktur, sposobu ich przechowywania oraz listy towarów i usług, do których nie mają zastosowania zwolnienia od podatku od towarów i usług. W związku z tym, że w tym rozporządzeniu minister finansów w miejscu, gdzie określa się, jakie kryteria musi spełniać dokument, ażeby był fakturą VAT, usunął kryterium polegające na tym, że musi tam być napisane faktura VAT. W związku z tym, w tym momencie część urzędów skarbowych interpretuje fakturę proforma, na której nie ma tego napisu faktura VAT, tylko jest napis faktura proforma, również jako fakturę VAT. No i nalicza od niej odpowiedni podatek. No, szanowni Państwo, no, nie muszę mówić, że to jest i skrajnie niesprawiedliwe, bo prowadzi do tego, że zamiast 23% przedsiębiorców wprowadzają 46% VAT-u, tak, no bo jest to dwukrotnie płacony VAT, że podważa zaufanie do państwa, że jest to ewidentny bubel legislacyjny i że jest to grabież w czystej postaci, na co zwrócił uwagę pan poseł Borkowski. I w związku z tym ja napisałem interpelację do ministra finansów, prosząc go po pierwsze o to, żeby wydał jak najszybciej interpretację ogólną tego rozporządzenia, na mocy której urzędy nie będą mogły tak postępować, a po drugie, żeby jak najszybciej znowelizował to rozporządzenie i usunął te wadliwe zapisy. Ale ponieważ interpelacja jest dokumentem, który też trochę potrwa, zanim dojdzie do ministra finansów, w związku z tym zdecydowaliśmy się zwołać konferencję prasową i zaapelować w tym momencie do ministra finansów o dokonanie tych dwóch czynności. O niezwłoczne wydanie interpretacji ogólnej pouczającej urzędy skarbowe, że powinny ten dokument interpretować w taki sposób, że od faktury proforma nie wolno naliczać podatku VAT, i po drugie o znowelizowanie tego feralnego zapisu dotyczącego kryteriów, jakie musi spełniać dany dokument, ażeby można go było uznać za fakturę VAT. Jeśli są ze strony Państwa jakieś pytania, to jesteśmy do dyspozycji razem z panem posłem Borkowskim. Nie widzę pytań, tak więc bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.